Hej, z tej strony SeBBoX, jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj nagrywamy Pixel Guna. Więc no. Jak widzicie, w ogóle coś mi się zbugowało, ale czekajcie. Jesteśmy w innym miejscu niż był ostatni odcinek, a był on bardzo dawno. Możemy grać. O, mamy akurat teraz jakiegoś. O, monkey. Super, mamy monkey. My sobie weźmiemy z Foxy'ego. Kupiłem smoka w ogóle, nie. O, mam jeszcze. W ogóle Space Lucky Chesta. Gdzie tu jakieś mam w ogóle lasery? Jakie, te wiecie. Lasergate'a mam i w ogóle nie. Kupiłem sobie smoka, w ogóle zmieniłem na jakieś inne w ogóle miejscówkę, no ale dobra. Mamy Foxy'ego. To jest mój skin. Weźmy sobie ego. Co się stało? Dziś miał być Minecraft, ale muszę popracować nad nagrywaniem na komputerze, bo wiecie, tak ogólnie to miał być Minecraft, ale jest Pixel Gun, ponieważ chciałem nagrać Minecrafta na komputerze i po prostu, jakby to powiedzieć, po prostu nagrałem odcinek taki dla siebie bez głosu, nie? To już tu będziemy, weźmiemy sobie deathmatch oczywiście. Stare dobre czasy. Nie. Po prostu nagrałem odcinek i po prostu nie mogę go otworzyć. Ja się boję, że jak nagram Minecrafta, przesunę sobie stół, to że po prostu jakby ten odcinek nagram i go stracę. Czyli, że nie będę mógł wam go wrzucić. Więc no. Chyba lepiej, jak będę miał czas, to chyba lepiej, że z tym popracować, a nie tak na szybcika, na szybcika, tą gumę. O, to jest w ogóle. O Jezu, już mnie zabili. Tam broń, którą teraz miałem, to ona jest na trzy w ogóle, na trzy użytki ją dostałem, ona jest bardzo mocna. Pójdę sobie jako. No już mnie za. Jakim cudem on mnie teraz. Ja sobie tu trochę grałem. Kurde, typie, gdzie ty? Jak mi się tu buguje, nie? Ej. Ej. W ogóle, że teraz jest odcinek, to jest fajnie. W ogóle, no, one mi z tyłu, ja nie mogę się odwrócić. Jakie sterowanie w ogóle. Bum, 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 bum. No, jakim cudem w ogóle? Ja sobie jak kiedyś grałem, to mi dobrze nawet szło, nie? A teraz? Jakim cudem on mnie.
Macie to... O! Jak go zabiję? Nie, ja. Niestety. No znowu ten train bad boy. Dobra, idę sobie jako ten demon i koniec. Mi tego liska zabili, nie? Ja trafiłem na sam koniec gry i nie będę miał ani jednego killa. Co się stało w ogóle w tym meczu? No, jakieś palce śliskie, nie wiem. Ten odcinek będzie dość krótki. Jakieś takie, no nie wiem, 8 minut, tak. Czy mi się buguje tak Pixel Gun? Czy dzieje? No dobra, go battle. Mój skinek jest w ogóle, nie? Moje nowe zdjęcie na ty. Spoko. Wow, co się dzieje tutaj? No go battle. Halo. No. O. Dobra, ja tu w ogóle... Kurde, tak mi teraz ciężko grać, nie? W sensie, odcinek będzie dłuższy niż 8 minut, ale do tego, że ja sobie jakieś intro na przykład nowe zrobię i se... Tak, chyba nowe intro sobie zrobię. Wiem, że kolejne, no ale trudno. Zrobię sobie z jakąś muzyką z praw autorskich i po prostu... Co tu się dzieje? No i po prostu przedłużę filmik trochę. Wybaczcie, że w tym odcinku tak dla mnie, ale naprawdę coś mi tu nie gra teraz. Bo ja powinienem Brawl Stars nagrywać. Jest pan P i w ogóle Max B. Co się w ogóle tutaj dzieje? Jezu, jak ja dawno nie nagrywałem takich odcinków z głosem. Gdzie przed kamerką jestem, nie? Dawno to nie było, tutaj mogę sobie daba strzelić. Ale nie. Oni mnie zabijają. I ja mam... O, 5 asysty mam. Super. Cieszę się. Tylko dlaczego mi to tak wolno chodzi, to ja... Zabił mnie aż. No, ja nie mam nawet czasu na reakcję, tak mi się to buguje, że masakra. No. Jestem ostatni. Coś tam postrzelam, spróbuję przynajmniej. Granata zrzucę. Bum, bum zrobię. Pewnie mnie ktoś z plecy strzeli, ja nie wiem jak się obrócić. Kurde, ja tak planuję, no nie wiem. Chciałbym 100 odcinków z Pixel Guna, ale czy to ma sens? To jest 46. Mogę skończyć jak będzie 50, no ale... O, 10 asysty, super. Przynajmniej coś zdobywam, nie? U mnie... No ta broń ją przypadnę, ale jak leżałem sobie w łóżku, to mi działało. Wszystko normalnie. No dobra, cóż.
Nie mogę na leżąco nagrywać, bo mnie nie słychać wtedy. I są tłumy, bo pierwszy odcinek z Pixel Guna, czyli pierwszy odcinek po prostu normalnie nagrany. Właśnie z nagrywaniem ekranu. Był po prostu... O Jezu, co tu się dzieje, nie? Był na łóżku nagrywany bez kamerki i w ogóle... No, było słychać zagłuszenia. Dobra, ten odcinek w ogóle nie ma sensu. Ale chyba go jednak wrzucę. Co tu się dzieje w ogóle? Nie. Sorry, że tak lamię. To jest ostatnia gierka w tym odcinku. Tak żebyście mieli świadomość. Wiem, że krótki, ale coś tam sobie jeszcze dodam, żeby było dłużej. Już będzie 7 minut. Jeszcze w ogóle teraz sobie rozmawiamy tak. Bo ja tu, no patrzcie, nie mam jak się odwrócić. Oni mnie za szybko zabijają, mam za dobre bronie. Ja sobie kupiłem jedną broń, ale z niej teraz aktualnie nie korzystam. Ona jest za shotguna. O, kill assist! Kill assist! Wow, coś robię w ogóle, nie? Biorę sobie demona, dawaj, zabijamy go. Typ, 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 mam, mam, mam. Dawaj, zabijamy. Gdzie ty jesteś? Aleksander i ty. No i mnie zabili. No. 10, 9, 8. Żegnaj moja super broń. 5, 4, 3, 2, 1, boom. I tak oto dedłem. Bum, bum, bum. Odcinek będziemy kończyć. 7,5 minut. Troszkę więcej może też, ale to wiecie. Jeszcze tu coś sobie pogadamy. Quit dam, bo nie wiem, jakoś to sensu. Tutaj mój smok w ogóle lata, nie? Możemy sobie wybrać tego manki. Więc no. Mam taką fontannę fajną. Loading. No. Będziemy kończyć. Przepraszam, że tak lamiłem, no ale wiecie. No. Jakoś mi się tu w ogóle dziwnie steruje, mam ale tak w ogóle, że nagrałem, co nie? Także no. Oczywiście reklamka, tak? Ale my jej nie chcemy, ja nie chcę w to grać, co ty? O, nie, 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 nie. Ej, bo skończę od razu odcinek. O, dobra. Dobrze, no. Tu się takie rzeczy pozmieniały, możecie zobaczyć. Ja już mam przygotowaną miniaturkę od bardzo dawna, tylko kurde, ten filmik jest dziwny trochę, ale tyczy się powrotu Pixelguna, nie. Wiecie. No. No już, bo chcę skończyć odcinek tutaj. Halo. Zostawcie łapki w górę w ogóle. No już, bo będę kończył odcinek od razu. Halo, masz jeszcze 10 sekund, Pixel Gun.
Dobrze, także my już kończymy odcinek. Stawcie łapkę w górę, dajcie mi suba i cześć!